Onoffmedia. Robimy tak, jak lubisz.
Zadajesz sobie czasem pytanie, co w życiu daje ci spokój, poczucie wolności i spełnienia, radość z życia. Czy dzisiejszy świat, świat epoki informacyjnej, przepełniony lawiną informacji, liczb i danych, które towarzyszą nam na każdym kroku i w każdej sferze naszego życia, pozwala przyjemnie żyć w równowadze i harmonii? Nowoczesne państwo wychodzi naprzeciw Twoim oczekiwaniom. Ministerstwo Finansów jest dla Ciebie i bliżej Ciebie. Głównymi filarami innowacyjnych zmian w Ministerstwie Finansów są ultranowoczesne technologie I C T dostarczane przez dwa projekty: konsolidacja i centralizacja systemów celnych i podatkowych oraz infrastruktura e-usług resortu finansów. To właśnie tutaj, w jednym z najnowocześniejszych w tej części Europy i jedynym tak innowacyjnym w administracji rządowej ośrodku Data Center położonym w Radomiu, są w sposób bezpieczny i niezakłócony przechowywane zasoby danych dotyczące ponad dwudziestu milionów podatników. Stanowi ono również technologiczne serce cyfrowych usług publicznych świadczonych przez resort finansów. Drugi z filarów technologicznych stanowi projekt Infrastruktura e-usług resortu finansów, który jest spójny i komplementarny względem pierwszego projektu. Realizacja projektu I E U umożliwiła rozwój technologii informacyjno-komunikacyjnych w gospodarce kraju. Zapewniona została ciągła i bezpieczna transmisja danych, aby wszyscy obywatele mogli bez przeszkód korzystać z obecnych i przyszłych usług e-administracji. Głównymi uzyskanymi korzyściami projektu Infrastruktura e-usług resortu finansów są wysokowydajna transmisja danych sieci teleinformatycznych resortu finansów, bezpieczna i wydajna infrastruktura zapewniająca nieprzerwaną komunikację e-usług, mierzenie dostępności i wydajności e-usług resortu finansów poprzez centralny system monitorowania, profesjonalny system wsparcia informatycznego dla realizowanych e-usług. Twój czas jest dla nas bardzo ważny. Dlatego poprzez realizację programów i projektów biznesowych e-podatki, e-cło i e-budżet w przystępny i prosty sposób większość spraw załatwisz online. E-usługi umożliwiają załatwienie wielu spraw kilkoma kliknięciami, ograniczając przy tym wizyty w urzędach do minimum.
Obywatele z każdym rokiem coraz bardziej przekonują się do administracji elektronicznej. Biznes nie może pozwolić sobie na stratę cennego czasu, dlatego cieszymy się, że sprzyjamy rozwojowi ekonomicznemu. Program e C Ł O skierowany do klientów służby celnej sprawił, że sto procent zgłoszeń w imporcie, eksporcie i tranzycie odbywa się elektronicznie. siedemdziesiąt procent zgłoszeń celnych w kraju obsługiwanych jest w jedną godzinę, a ponad połowa zgłoszeń celnych obsługiwanych jest w elektronicznej procedurze uproszczonej. Rolą Ministerstwa Finansów jest dostarczanie korzyści po to, by każdy mieszkaniec naszego kraju nie musiał poświęcać wolnego czasu na rzecz mozolnych obowiązków administracyjnych. Zmieniamy się dla Ciebie, by jakość naszych usług dawała gwarancję bezpieczeństwa połączoną z łatwością z ich korzystania. Nasze dotychczasowe działania to początek zmian, które mają na celu stworzenie nowoczesnego i funkcjonalnego systemu służącego biznesowi, obywatelom i administracji. Czujemy się liderem w e-innowacjach. Ministerstwo Finansów dla Ciebie i bliżej Ciebie.